Słuchajcie, czym jest permutacja? Słuchajcie, permutacja należy do kombinatoryki. I teraz taki przykład. Chodzi o to, na ile sposobów można, słuchajcie, ustawić te dwa mazaki. Pierwszy sposób to jest czerwony i niebieski. Jaki jeszcze inny sposób może być? Może jeszcze być niebieski i czerwony, czyli dwa sposoby, tak? I teraz napiszemy wzór na permutację, czyli P N równa się N silnia. Dlaczego? No mamy, słuchajcie, mamy dwa pisaki, tak? I teraz obliczamy, tak? Dla dwóch pisaków równa się 2 silnia. A to się równa 1 razy 2, czyli 2. Czyli mamy dwie takie, słuchajcie, dwie takie kombinacje, tak? Słuchajcie, a teraz inny przykład. Mamy teraz trzy książki albo trzech kupujących w kolejce. Na ile możliwości możemy to ustawić? Obliczamy, tak? Czyli mamy trzy różne książki, może być tak, może być tak, może być tak, prawda? Albo trzy osoby, które stoją w kolejce, jak można ustawić? W ten sposób, w ten sposób. No to obliczamy, słuchajcie. Czyli mamy trzy osoby, mamy osobę A, później mamy B i mamy osobę C. No dobra, i teraz zgodnie z tym wzorem, tak? Dla P3 ile mamy takich sposobności? 3 silnia. A to się równa 1 razy 2 razy 3 i to się równa, słuchajcie, 6. No dobra, to zobaczymy teraz, napiszemy sobie wszystkie te możliwości. Czyli A, B, C już mamy, tak? A, może łatwiej jak wszystkie po prostu zrobię. A, B i C. Później mamy A, C i B. Później mamy, kurde, teraz mi się to miesza, B, A, C, później B, C i A. No i na koniec jeszcze zostaje nam C, A, B. No i kurde, gdzie jest C? C, CBA. Centralne Biuro Antykorupcyjne, słuchajcie. No dobra. I to są, słuchajcie, te możliwości, te 6 możliwości. No i teraz, jeżeli byśmy mieli 4 takie pisaki, to ile by było? Słuchajcie, gdybyśmy mieli 4 teraz, to ile, na ile możliwości, na ile sposobności różnego ustawienia tych pisaków, czy tam książek, tak? No to znowu macie według tego wzoru P4 równa się 4 silnia, to się równa 1 razy 2 razy 3 razy 4 i to się równa 24. A to sobie sami musicie zobaczyć, jakby to te wszystkie kombinacje musicie sobie sami ułożyć, słuchajcie, naprawdę <laughs> życzę powodzenia. No i dobra, no widzicie, no przydaje się, tak? Na ile sposobności można ułożyć na przykład te 3 książki, czy tam 3 osoby w kolejce. Ciekawe zadanie.